Dziwnie płaski samolot, który przestraszył Pentagon i zniknął bez śladu. Świt rozlewał się nad pustynią Mojave jak ciepły metal, a niebo drżało od dźwięku ośmiu turbin. Na wysokości ponad 10 tysięcy metrów z prędkością przekraczającą 600 km na godzinę przez powietrze przecinała sylwetka, jakiej świat nigdy wcześniej nie widział. Zamiast klasycznego kadłuba i ogona, tylko jedno gigantyczne skrzydło, błyszczące w słońcu jak stalowy bumerang. Z daleka przypominało coś między statkiem kosmicznym a mitycznym stworzeniem, które unosi się bez wysiłku nad ziemią. Dla pilotów i inżynierów, którzy spoglądali z dołu, był to cud techniki. Dla innych zapowiedź katastrofy. Był 5 czerwca 1948 roku, dzień, w którym niebo nad Kalifornią miało pochłonąć jedną z największych wizji w historii lotnictwa. Maszyna, którą testowali major Daniel Forbes i kapitan Glenn Edwards, nosiła oznaczenie YB-49. Latające skrzydło Jacka Northropa, amerykańskiego konstruktora, którego marzenia od lat przekraczały granice rozsądku. Dla niego samolot nie był już zlepkiem skrzydeł, kadłuba i ogona. Był jednością, czystą formą lotu. Northrop od młodości powtarzał, że prawdziwa doskonałość w aerodynamice polega na tym, by nic nie było zbędne. I właśnie ta obsesja doprowadziła go na krawędź chwały oraz szaleństwa. Zanim jego nazwisko zaczęło budzić respekt w Pentagonie, Northrop spędził prawie dwie dekady przy desce kreślarskiej, rysując projekty, które większość uważała za niemożliwe do zbudowania. Już w latach 30. szkicował pierwsze koncepcje czystego skrzydła, samolotu pozbawionego kadłuba i usterzenia, w którym cała powierzchnia generuje siłę nośną. Wierzył, że takie rozwiązanie pozwoli zwiększyć zasięg, zmniejszyć opory powietrza i uzyskać prędkości nieosiągalne dla klasycznych bombowców. Jego laboratorium w Kalifornii przypominało warsztat wynalazcy z innej epoki, pełne modeli, form i prototypów, które bardziej przypominały futurystyczne łodzie niż samoloty. W roku 1941 świat już płonął. Niemiecka machina wojenna opanowała Europę, Japonia atakowała na Pacyfiku, a Stany Zjednoczone właśnie wchodziły do wojny. W tym chaosie amerykańskie lotnictwo postawiło przed sobą wizję śmiałą do granic absurdu. Potrzebowało bombowca, który wystartuje z Nowego Jorku, doleci nad Berlin, zrzuci 5 ton bomb i wróci bez międzylądowania. Żaden istniejący samolot nie był w stanie tego dokonać. Żaden. Poza koncepcją Northropa. Generał Henry Arnold, dowódca sił powietrznych, zwrócił się do konstruktora z pytaniem, czy jego latające skrzydło mogłoby spełnić takie wymagania.
Northrop uśmiechnął się tylko i odpowiedział, że jego maszyna powstała właśnie po to. Tak rozpoczął się projekt XB-35, stalowy kolos o rozpiętości ponad 50 metrów z czterema potężnymi silnikami Pratt & Whitney w układzie pchającym. Kiedy w roku 1946 po raz pierwszy uniósł się w powietrze, świadkowie mówili, że wyglądał jak coś nie z tego świata. Płaska, srebrzysta struktura, skrzydło bez ogona, bez klasycznego nosa, tylko wąska kabina wtopiona w gigantyczną powierzchnię. Pierwszy lot zakończył się sukcesem, ale też ujawnił problemy. Układ sterowania był niezwykle czuły, a system śmigieł współosiowych generował wibracje i niestabilność. Mimo to prędkości rzędu 600 km na godzinę i zasięg przekraczający 12 tysięcy km zrobiły na wojskowych ogromne wrażenie. Northrop był przekonany, że to dopiero początek. Po zakończeniu wojny zapotrzebowanie na bombowiec międzykontynentalny zmalało, lecz marzenie inżyniera nie umarło. W erze odrzutowców chciał tchnąć w swoje skrzydło nową energię. Zastąpił śmigła silnikami odrzutowymi Allison, a model zyskał nowe oznaczenie YB-49. 8 turbin osadzonych w skrzydłach zamieniło spokojny dźwięk śmigieł w gromowy huk. Samolot przyspieszał jak myśliwiec, osiągając ponad 600 km na godzinę. Jego linie były czystsze, konstrukcja mocniejsza, a kabina bardziej nowoczesna. Jednak w tej prostocie kryła się zdrada. Brak ogona i klasycznego kadłuba sprawiał, że to skrzydło było niezwykle trudne do opanowania. Każde lekkie wychylenie steru mogło przerodzić się w gwałtowne przechylenie lub spiralę. Piloci testowi mówili, że maszyna jest piękna, ale kapryśna jak dzikie zwierzę. Major Bob Cardenas, jeden z najlepszych pilotów USAF, po pierwszym locie powiedział bez ogródek: to cudo potrzebuje więcej mocy i komputera, którego jeszcze nie wymyślono. A jednak program trwał dalej. Pentagon widział w projekcie potencjał. Ogromny zasięg, prędkość i możliwość przenoszenia bomb atomowych. Northrop wierzył, że jego dzieło odmieni przyszłość lotnictwa. Pracował dniem i nocą, dopracowując aerodynamikę, wprowadzając nowe układy stabilizacyjne i modyfikując przepływ powietrza wokół silników. Gdy w październiku 1947 roku YB-49 wystartował po raz pierwszy, wielu inżynierów uznało ten moment za narodziny ery odrzutowych bombowców przyszłości. Z dołu obserwatorzy widzieli, jak srebrne skrzydło przelatuje nad pustynią, zostawiając za sobą smugę ognia i pyłu. Dla jednych był to dowód amerykańskiej potęgi, dla innych eksperyment, który wymknął się spod kontroli.
Northrop stał na płycie lotniska z rękami w kieszeniach, wpatrzony w horyzont. Wiedział, że jeśli ten lot się uda, zmieni historię. Ale wiedział też, że jeśli nie, zapłaci najwyższą cenę. I wtedy, zaledwie kilka miesięcy później, nad pustynią Mojave znów rozbrzmiał ryk silników. W kabinie siedzieli Forbes i Edwards, dwaj doświadczeni piloci, którzy mieli poprowadzić drugiego prototypa na kolejną próbę. Wszystko przebiegało zgodnie z planem. Samolot wspinał się stabilnie, niebo było bezchmurne. A potem coś się zmieniło. Ziemia zniknęła z pola widzenia, skrzydło zaczęło gwałtownie podnosić nos, a następnie, z prędkością nie do opanowania, runęło w dół. W kilka sekund marzenie Northropa zamieniło się w wir stali i ognia. Czy Pentagon naprawdę bał się tego samolotu? A może po prostu nie był gotów na coś, co wyprzedzało jego czas o pół wieku? W biurze projektowym w Hawthorne panowała cisza, jakiej nikt wcześniej nie słyszał. Nawet dźwięk stalowych linijek i ołówków na deskach kreślarskich brzmiał inaczej, ciężej, poważniej. Jack Northrop siedział pochylony nad ogromnym arkuszem papieru, na którym rozrysowywał coś, co w oczach większości ludzi przypominało skrzydło oderwane od samolotu. W rzeczywistości był to początek jednego z najśmielszych projektów w historii amerykańskiego lotnictwa – bombowca oznaczonego jako XB-35. W styczniu 1942 roku, gdy Stany Zjednoczone dopiero podnosiły się po szoku Pearl Harbor, Northrop podpisał kontrakt z armią na budowę dwóch prototypów. Rząd oczekiwał maszyny zdolnej do przeniesienia 5 ton bomb na dystans ponad 16 tysięcy kilometrów przy prędkości przekraczającej 700 kilometrów na godzinę. To miała być odpowiedź Ameryki na groźbę niemieckich rajdów strategicznych. Nikt inny w kraju nie odważył się zaproponować konstrukcji pozbawionej kadłuba i ogona. Tylko Northrop twierdził, że to możliwe. Zespół w Hawthorne liczył setki inżynierów i techników. W warsztatach słychać było huk młotków, szum wiertarek i zgrzyt stali. Każdy fragment skrzydła powstawał z precyzją zegarmistrza. Wnętrze konstrukcji przypominało labirynt żeber, dźwigarów i wzmocnień. Northrop uparł się, że nawet przestrzeń w środku ma być użyteczna. Wewnątrz skrzydła znalazły się pomieszczenia dla dziewięcioosobowej załogi. Pilotów, nawigatora, bombardiera, radiooperatora, inżyniera i trzech strzelców. Były tam wąskie korytarze, stanowiska z peryskopami, a nawet składane koje do odpoczynku. Wszystko zintegrowane z jedną monolityczną strukturą. Uzbrojenie również robiło wrażenie. 20 ciężkich karabinów Browning M3 kalibru 50 ustawiono w stanowiskach zdalnie sterowanych. Bomby miały być rozmieszczone w sześciu mniejszych komorach, równomiernie wzdłuż skrzydeł. Northrop chciał, by każda część maszyny brała udział w walce i generowała siłę nośną, nawet tam, gdzie zwykle mieściły się zbiorniki lub kadłub.
Napęd zapewniały cztery gigantyczne silniki Pratt & Whitney Wasp Major z 48 cylindrami łącznie. Każdy z nich napędzał parę przeciwbieżnych śmigieł pchających umieszczonych w tyle skrzydeł. Dla inżynierów z epoki wyglądało to jak science fiction. Układ pchający pozwalał zmniejszyć opory i poprawić widoczność z kabiny, ale jednocześnie wprowadzał wibracje i drgania, które potrafiły rozbić szybę przy dużym ciągu. Pierwszy prototyp ukończono po wielu opóźnieniach, dopiero w połowie 1946 roku. Choć wojna w Europie już dawno się skończyła, Pentagon nadal widział potencjał w koncepcji międzykontynentalnego bombowca. 25 czerwca w bezchmurny poranek pilot testowy Max Stanley uruchomił silniki XB-35 na pasie w Muroc. Potężny dźwięk czterech radialnych potworów niósł się po pustyni. Po kilku minutach rozbiegu maszyna oderwała się od ziemi i uniosła na wysokość 1000 metrów. Z dołu wyglądała jak cień przecinający słońce. Ogromne skrzydło o rozpiętości ponad 52 metrów, z połyskującą aluminiową powierzchnią, która odbijała światło jak lustro. Lot trwał 38 minut. Stanley meldował, że samolot zachowuje się stabilnie, choć wymaga ogromnej siły przy sterowaniu. Wibracje od śmigieł były silniejsze niż przewidywano, ale system kontroli działał bezbłędnie. Po wylądowaniu inżynierowie wiwatowali, a Northrop stał obok pasa startowego z twarzą oświetloną promieniami zachodzącego słońca. Wiedział, że dokonał czegoś, czego nikt przed nim nie potrafił. Zbudował samolot, który był praktycznie jednym latającym skrzydłem. Jednak radość nie trwała długo. Kolejne loty ujawniły problemy z przekładniami śmigieł, które często ulegały przegrzaniu. Drgania doprowadziły do pęknięć w strukturze, a system chłodzenia okazał się niewystarczający przy dłuższych lotach. W jednym z testów śmigła uderzyły o siebie, niszcząc całą sekcję napędu. Northrop musiał zaakceptować decyzję armii o wymianie przeciwbieżnych układów na zwykłe śmigła jednokierunkowe. To pogorszyło osiągi. Prędkość maksymalna spadła o prawie 100 km na godzinę, a wznoszenie stało się powolne. W tym samym czasie konkurencja nie spała. W wytwórni Convair kończono pracę nad ogromnym bombowcem B-36 o klasycznej budowie i ogromnym zasięgu. Dla generałów z Pentagonu była to bezpieczniejsza inwestycja niż eksperymentalne skrzydło Northropa. Pomimo to konstruktor nie zamierzał się poddać. W listach do dowódców pisał, że jego projekt to przyszłość. Prostszy, tańszy i bardziej efektywny niż jakikolwiek inny bombowiec. Rok 1947 przyniósł przełom. Na poligonie w Kalifornii pojawił się major Robert Cardenas, Pilot o stalowych nerwach i inżynier z zamiłowaniem do nowoczesnych technologii. Po jednym locie na XB-35 stwierdził, że konstrukcja ma potencjał, ale potrzebuje odrzutowych silników, jeśli ma przetrwać przyszłość. Śmigła to przeszłość, Jack, powiedział. Jeśli chcesz, by twoje skrzydło latało szybciej niż echo, zamień je na strumień ognia. Te słowa okazały się punktem zwrotnym. Northrop przyjął radę bez wahania. Opracował nową wersję maszyny pozbawioną klasycznych silników tłokowych. W miejsce czterech jednostek Pratt & Whitney postanowił zainstalować 8 turbin Allison, po 4 na każdej stronie skrzydła. Tak narodził się projekt YB-49. Odrzutowe wcielenie jego marzenia, jeszcze bardziej radykalne, jeszcze bardziej niebezpieczne. Podczas gdy w hangarach usuwano ciężkie śmigła i montowano nowe wloty powietrza, inżynierowie z Pentagonu zaczynali rozumieć, że mają do czynienia z czymś, co może całkowicie odmienić sposób prowadzenia wojny w powietrzu. Latające skrzydło mogło unosić ogromny ładunek, a jego aerodynamiczny kształt sprawiał, że radar miałby problem z jego wykryciem. Tyle że w latach 40. nikt jeszcze nie potrafił kontrolować takiej maszyny bez pomocy komputerów, które dopiero miały nadejść. Wiosną 1947 roku Northrop po raz ostatni stanął przed tablicą kreślarską, by dopracować linię nowego bombowca. Wiedział, że wkracza w epokę odrzutów, w której zwyciężą tylko ci, którzy odważą się odrzucić tradycję. A kiedy YB-49 po raz pierwszy oderwał się od ziemi, huk jego 8 turbin odbił się echem od pustyni jak zapowiedź przyszłości. Poranek 21 października 1947 roku zapisał się w kronikach lotnictwa grubą kreską. Wtedy właśnie z lotniska Muroc wystartowało po raz pierwszy nowe odrzutowe wcielenie koncepcji Northropa YB-49. 8 silników Allison ryczało z mocą, jakiej nie znał żaden wcześniejszy bombowiec. Powietrze wokół wlotów drżało, a z tyłu skrzydeł widać było błękitne języki płomieni. Cała konstrukcja, czysta, pozbawiona ogona i kadłuba, wyglądała jak stalowy duch, który oderwał się od ziemi tylko po to, by udowodnić, że zasady aerodynamiki można złamać. Z dołu obserwowali go oficerowie sił powietrznych. Wielu z nich nie potrafiło ukryć zaskoczenia. Samolot, mimo potężnych silników, unosił się płynnie, nie przechylając się na boki. Wyglądał inaczej niż wszystko, co do tej pory latało pod amerykańską flagą. Jego rozpiętość przekraczała 52 metry, o prawie 10 więcej niż uznanego wszystkim B-29 Superfortress. Dla porównania tradycyjny bombowiec wydawał się przy nim maleńką zabawką. Jednak pierwszy zachwyt szybko ustąpił napięciu.
YB-49 był szybszy i lżejszy, ale jego stabilność pozostawiała wiele do życzenia. Już podczas prób w locie ujawniły się niepokojące zachowania, drobne wahania przy przejściach z jednego manewru w drugi, trudne do przewidzenia reakcje na zmianę środka ciężkości. Piloci, przyzwyczajeni do klasycznych maszyn z ogonem, czuli się niepewnie. Major Robert Cardenas, który jako jeden z pierwszych zasiadł za sterami nowego skrzydła, potrafił wyczuć każdy niuans konstrukcji. Po jednym z lotów powiedział inżynierom, że maszyna jest piękna i niezwykle szybka, ale musi walczyć sama ze sobą, zanim zacznie walczyć z wrogiem. Przy dużych prędkościach YB-49 reagował na stery z opóźnieniem, a podczas gwałtownego nurkowania tracił równowagę. Mimo to Cardenas nie wątpił, że w tym skrzydle drzemie ogromny potencjał. Northrop, słuchając raportów pilotów, nie tracił zapału. Wiedział, że każda nowa koncepcja wymaga ofiar i prób. W jego notatkach z tamtego okresu można było znaleźć setki zapisów dotyczących drobnych poprawek, zmian w kącie natarcia, nowego systemu sterowania klapami, przesunięcia zbiorników paliwa. Próbował wszystkiego, by uspokoić maszynę, której natura wymykała się klasycznej aerodynamice. W kolejnych miesiącach testy trwały niemal bez przerwy. Samolot wykonywał loty na różnych wysokościach i z różnymi ładunkami. Testowano jego zachowanie przy niskich prędkościach, sprawdzano reakcje przy zrzucaniu bomb ćwiczebnych. To, co zachwycało, to prędkość. YB-49 potrafił rozpędzić się do ponad 600 km na godzinę, bijąc rekordy dla konstrukcji o tej rozpiętości. Ale zasięg, który miał być jednym z jego największych atutów, spadł o połowę w porównaniu z wersją śmigłową. Silniki odrzutowe pożerały paliwo z prędkością, której zbiorniki skrzydła nie były w stanie zaspokoić. Dodatkowym problemem okazały się ogromne gumowe zbiorniki paliwa wewnątrz konstrukcji. Paliwo w nich przemieszczało się swobodnie, co podczas manewrów prowadziło do nagłych zmian środka ciężkości. Samolot potrafił niespodziewanie przechylić się lub podnieść nos ku niebu, jakby ożywał własnym, niekontrolowanym impulsem. To sprawiało, że każde podejście do lądowania było wyzwaniem nawet dla najbardziej doświadczonych pilotów. Mimo tego Pentagon wciąż widział w YB-49 projekt o strategicznym znaczeniu. Na polecenie dowództwa testowano jego zdolność do przenoszenia bomb atomowych. Załogi ćwiczyły z użyciem celownika Norden, lecz utrzymanie stabilności podczas symulowanego zrzutu okazało się prawie niemożliwe. Skrzydło zachowywało się kapryśnie, nie chciało trzymać kursu. Wyniki testów trafiały na biurka generałów i wywoływały rosnące wątpliwości, czy ta rewolucja ma sens. Jednak Northrop nie poddawał się.
Wprowadził kolejne zmiany. Dodał 4 pionowe stateczniki umieszczone przy wylotach silników, poprawił system przepływu powietrza wokół skrzydła i zamontował specjalne przegrody, tzw. air dams, które miały zmniejszyć niestabilność. Maszyna po tych poprawkach wyglądała jeszcze bardziej futurystycznie, jakby wyjęta z innego wieku. Kiedy wiosną 1948 roku rozpoczęto kolejną serię testów, większość problemów wydawała się opanowana. Piloci raportowali lepszą kontrolę i łagodniejsze reakcje przy dużych prędkościach. Wśród personelu krążyło przekonanie, że skrzydło wreszcie jest gotowe, by przejść z fazy eksperymentalnej do produkcyjnej. 5 czerwca miał odbyć się lot, który miał to potwierdzić. Drugi prototyp, świeżo po przeglądzie, był w doskonałym stanie. Za sterami usiedli doświadczeni oficerowie. Major Daniel Forbes i kapitan Glenn Edwards, obaj znani z precyzji i opanowania. Ich zadanie wydawało się proste. Wznoszący lot testowy, pomiar prędkości i próba przyspieszenia w poziomie. Start przebiegł idealnie. YB-49 wspinał się majestatycznie, silniki pracowały równo, a kontrolki świeciły się stabilnie. Northrop obserwował lot z bazy w Muroc, z dłonią opartą na krawędzi stołu. Wiedział, że ten dzień może otworzyć przed nim drzwi do przyszłości. Kilka minut później z wieży kontrolnej padło pierwsze ostrzeżenie. Samolot zaczął nieznacznie wznosić nos ponad zalecany kąt. Chwilę potem radar pokazał gwałtowne wahanie wysokości. Świadkowie mówili, że maszyna uniosła się niemal pionowo, po czym runęła w dół w niekontrolowanym obrocie. Żadna komenda radiowa nie przyniosła odpowiedzi. Kiedy nad pustynią Mojave opadł dym, po skrzydle Northropa pozostały tylko fragmenty rozrzucone na wiele kilometrów. Zginęło 5 członków załogi, w tym Forbes i Edwards, nazwiska, które później trafiły do historii. Wieść o katastrofie rozniosła się błyskawicznie. W Pentagonie zapadła cisza. Dla wielu była to nie tylko tragedia, ale i sygnał, że eksperymentalne konstrukcje przekroczyły granice ryzyka. A jednak Northrop nie przestał wierzyć. Wiedział, że prawdziwe innowacje nigdy nie rodzą się bez bólu. Po katastrofie nad Mojave w całym zakładzie Northropa zapanowała cisza, jakiej nie słyszano nigdy wcześniej. W biurach ustały rozmowy, a hale montażowe wyglądały, jakby ktoś zatrzymał w nich czas. Nikt nie miał odwagi spojrzeć Jackowi w oczy. Dla inżynierów i pilotów, którzy poświęcili lata, by doprowadzić latające skrzydło do perfekcji, ta tragedia była ciosem, który przekreślił wszystko, w co wierzyli. W raporcie Komisji Lotniczej zapisano, że konstrukcja rozpadła się w powietrzu wskutek przeciążenia w sekcji silników. Prędkość w nurkowaniu przekroczyła granicę wytrzymałości aluminium, a struktura skrzydła pękła w dwóch miejscach. Northrop przyjął wyniki śledztwa bez protestu, ale każdy, kto go znał, widział, że w środku płonie gniew. Wiedział, że błędy można naprawić. Wystarczy dopracować konstrukcję, wzmocnić dźwigary, zredukować wibracje.
Tyle że w Pentagonie coraz mniej osób chciało go słuchać. Po śmierci załogi reputacja projektu YB-49 została poważnie nadwyrężona. Mimo to siły powietrzne nie zamknęły programu od razu. Potrzebowały pewności, że decyzja o rezygnacji będzie uzasadniona. Do dalszych testów wyznaczono majora Roberta Cardenasa, który już wcześniej pilotował prototyp i znał jego słabości. Jego zadaniem było sprawdzenie, czy poprawiona maszyna nadaje się do użytku operacyjnego. Cardenas, człowiek niezwykle rzeczowy, nie kierował się emocjami. Wiedział, że jego raport przesądzi o przyszłości całego projektu. Podczas serii prób w drugiej połowie 1948 roku skrzydło zachowywało się przyzwoicie, ale nie zdołało spełnić wymagań armii. Testy z użyciem celownika Norden wykazały, że podczas symulowanego zrzutu bomb nie sposób utrzymać stabilności. Każdy podmuch wiatru powodował delikatne drgania, które w klasycznym bombowcu można było skorygować sterem wysokości. Tutaj nie było ogona, więc każda poprawka wymagała precyzyjnego manewrowania całym skrzydłem. W listopadzie Cardenas został wezwany do bazy Wright Field, by przedstawić raport generałom. Opisał maszynę jako konstrukcję o ogromnym potencjale, ale zbyt niestabilną do działań bojowych. Zaznaczył, że projekt wyprzedza swoją epokę, lecz bez zaawansowanych systemów kontroli lotu trudno będzie utrzymać ją w służbie. Northrop, obecny na spotkaniu, słuchał w milczeniu. Kiedy poproszono go o komentarz, powiedział tylko: Mam najwyższy szacunek dla pilota, który mówi prawdę. Wygląda na to, że musimy jeszcze popracować. Po spotkaniu jeden z oficerów, który obserwował wymianę zdań, rzucił półgłosem: To zadanie niemożliwe. Northrop, wychodząc z sali, odwrócił się i odpowiedział spokojnie: Generale, dziwię się, że w armii służą ludzie, którzy wierzą w niemożliwe. Tego dnia było już jasne, że jego wiara w projekt była silniejsza niż wszystkie rozkazy. W kolejnych miesiącach, mimo ograniczonych środków, utrzymano w powietrzu dwa egzemplarze YB-49. Jeden z nich wyznaczono do demonstracyjnego przelotu przez całe Stany Zjednoczone. To zadanie powierzono ponownie Cardenasowi. Wiosną 1949 roku pilot wystartował z bazy w Kalifornii i po ponad 4 godzinach lotu wylądował w Andrews Air Force Base pod Waszyngtonem. Właśnie tam, na polecenie prezydenta Harry'ego Trumana, miał zaprezentować maszynę podczas pokazu siły amerykańskiego lotnictwa. Ceremonia przyciągnęła najwyższe władze i dziennikarzy. Kiedy YB-49 przelatywał nad bazą na wysokości zaledwie kilkudziesięciu metrów, tłum zamarł. Stalowe skrzydło wyglądało jak cień przesuwający się po ziemi. Dla wielu była to wizja przyszłości, samolotu, który nie przypomina żadnego innego. Prezydent Truman, zafascynowany konstrukcją, poprosił o wejście do kabiny. Po krótkiej prezentacji z uśmiechem zwrócił się do Cardenasa.
Wygląda całkiem dobrze, synu. Myślę, że kilka takich kupimy. Po chwili dodał z przekornym błyskiem wokół. Dlaczego nie przelatujesz tym po Pennsylvania Avenue, żeby ludzie zobaczyli, co zamierzam kupić? Ku zaskoczeniu wszystkich dowództwo wyraziło zgodę. Cardenas przeleciał na małej wysokości nad stolicą, a w gazetach pojawiły się zdjęcia, które wyglądały jak kadry z filmu science fiction. Jednak zachwyt opinii publicznej nie zmienił chłodnej oceny wojskowych. Dla nich YB-49 pozostawał maszyną, której nie można było w pełni zaufać. Wiosną 1950 roku w trakcie prób lądowania na wyschniętym jeziorze Muroc doszło do kolejnego incydentu. Podczas kontaktu z ziemią przednie podwozie złożyło się i wbiło w grunt, rozrywając przód konstrukcji. Pilot, major Russ Schlee, cudem przeżył, ale samolot został poważnie uszkodzony. Po tym zdarzeniu cierpliwość Pentagonu wyczerpała się. W roku 1953 oficjalnie zakończono program latającego skrzydła. Dla Northropa był to moment, w którym marzenie o czystym locie runęło ostatecznie. Z hangarów zniknęły wszystkie prototypy, a dokumentacja została przeniesiona do archiwów. Wkrótce większość konstrukcji pocięto na złom. Współpracownicy wspominali później, że kiedy ostatni fragment skrzydła ładowano na ciężarówkę, Northrop stał w milczeniu, z rękami założonymi na plecach, patrząc, jak odjeżdża jego życie. Jednak historia nie zakończyła się tam. Lata później, gdy technologia komputerowa umożliwiła stabilizację lotu, inżynierowie powrócili do idei, którą świat uznał za szaleństwo. W końcu powstał B-2 Spirit, bombowiec, którego sylwetka była niemal dokładnym odbiciem wizji Northropa sprzed 40 lat. A nad pustynią Mojave, gdzie rozbiło się YB-49, wciąż czasem słychać echo silników, które przypomina o człowieku, który odważył się wyprzedzić swoją epokę. W ostatnich miesiącach życia Jack Northrop rzadko opuszczał swój dom w Santa Monica. Starzał się, lecz jego umysł pozostawał ostry jak stal, a spojrzenie wciąż nosiło ten sam błysk, który towarzyszył mu, gdy po raz pierwszy kreślił kontury swojego latającego skrzydła. Lata 50. i 60. minęły bez echa. Świat zapomniał o jego projekcie, a w Pentagonie nazwisko Northropa wspominano jedynie w kontekście śmiałego, ale nieudanego eksperymentu. Minęło jednak ponad 40 lat, zanim los zatoczył koło. W roku 1988 do drzwi domu konstruktora zapukali oficerowie sił powietrznych. Northrop, chory i poruszający się na wózku, przyjął ich w milczeniu. Na stole położyli fotografię nowego samolotu, który miał wkrótce ujrzeć światło dzienne. Czarne, bezkadłubowe skrzydło o niemal identycznych proporcjach, jakie kiedyś naszkicował. Nazwa brzmiała B-2 Spirit. Jack przez chwilę nie mówił nic. Wziął zdjęcie do rąk, przesunął palcami po krawędziach, jakby dotykał czegoś, co powróciło z przeszłości. Potem cicho powiedział: Wiedziałem, że pewnego dnia poleci.
Były to jedne z jego ostatnich słów. Zmarł kilka miesięcy później, a B-2 wzniósł się w powietrze jako najbardziej zaawansowany bombowiec świata, żywe echo jego marzenia. Dziś w archiwach lotnictwa amerykańskiego YB-49 figuruje jako eksperymentalny bombowiec odrzutowy, ale dla tych, którzy znają historię, to symbol odwagi i geniuszu. Samolot, który przestraszył Pentagon, przepadł w piaskach Mojave, lecz jego cień wciąż unosi się nad współczesnymi konstrukcjami stealth. Był dziwnie płaski, nieprzewidywalny i zbyt śmiały dla swojej epoki i właśnie dlatego na zawsze zapisał się w historii. Jeśli ta historia Ci się spodobała, zostaw lajka, napisz w komentarzu, co myślisz o wizji Northropa i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o samolotach, które wyprzedziły swój czas.